Często spotykamy się z ludźmi, którzy mówią: straciłem nadzieję, już nie mam już nadziei, już wszystko jest tylko czarne, mam czarne myśli, na czarno widzę i teraźniejszość, i przyszłość. Proszę mi tam, księże Marku, nie mówić, że jakaś istnieje nadzieja. Nie, nie, to są jakieś bajki, to, to, to już nie ma dla mnie znaczenia, już ksiądz też mnie nie przekona, że, że mogę jeszcze być człowiekiem nadziei. Otóż jak odzyskać nadzieję w takich sytuacjach beznadziei? No po pierwsze trzeba zrobić diagnozę mojej sytuacji życiowej. Nadzieja zawsze się wiąże z prawdą. Człowiek, który ucieka od prawdy o sobie, o bliskich, o tym świecie, czy człowiek, który oszukuje sam siebie, no to z definicji rezygnuje z nadziei, bo nadzieja to jest ta moc, moc Boga i pomoc Boga, by sobie radzić z twardą rzeczywistością. No, ponieważ rzeczywistość jest twarda, to potrzebuje nadziei. Więc pierwsze źródło rozpaczy i zwykle najczęstsze to jest takie, że uciekam od, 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 od prawdy o sobie, o innych ludziach i, i najpierw sobie zwykle wmawiam, że jestem w porządku, że sobie poradzę w życiu bez Pana Boga, bez Jego dekalogu, Jego zasad, bez słów i czynów Chrystusa, bez sakramentów. No i wtedy wchodzę w taki tryb życia, że mi się żyć odechce i, i stracę nadzieję, bo, bo przeceniałem siebie, czyli nie uznawałem prawdy o sobie tej, że jestem kochanym dzieckiem Boga, ale zagrożonym, grzesznym, potrzebującym nawrócenia. Więc kiedy się ktoś przecenia, to wcześniej czy później zacznie tak błądzić jak Adam i Ewa, że stracą nadzieję, zaczną się chować w krzaki życia, że tak powiem. A druga sytuacja, kiedy przeceniamy naszych bliskich, zawierzamy komuś, komu nie warto było zawierzyć, to ten ktoś zacznie nas tak ranić, że nam się żyć odechce, czy kiedy stawiamy w miejsce Boga, na przykład współmałżonka, syna, córkę, mamę, tatę, no to ten ktoś nas tak rozczaruje, w najlepszym przypadku, a tak zadręczy w najgorszym, że rzeczywiście nam się żyć odechce. I kiedy możemy odzyskać nadzieję? Kiedy odzyskujemy prawdę. Kiedy sobie powiemy, bez Boga to sobie nie poradzę, ani ze sobą, ani z bliskimi, ani z tym życiem doczesnym. Natomiast jeżeli się znowu przybliżę do Boga, jeżeli znowu odzyskam kontakt z Bogiem przez sakramenty, przez rekolekcje, przez pielgrzymkę, kiedy najpierw zrobię pierwsze kroki w ciemno, bo wszystko mi mówi, daj sobie spokój, poddaj się, i Boga albo nie ma, albo Bóg ci nie pomoże, nadzieja jest płonna, iluzoryczna, głupia, więc kiedy pójdę pod prąd tego, co mi mówi coś tam natrętnego w moich myślach, czy pójdę pod prąd moich przeżyć, mojej wręcz rozpaczy, czy niemal rozpaczy i zacznę wracać do Boga, to wtedy mogę odzyskiwać nadzieję. Czyli utrata nadziei płynie zawsze z chorych, toksycznych więzi. Z samym sobą, kiedy siebie przeceniłem, czy kiedy zacząłem nienawidzieć siebie, czy płynie z chorych więzi toksycznych z bliskimi, czy innymi ludźmi, kiedy albo mnie dręczą, a ja się nie bronię, albo mnie rozczarowują, bo przeceniłem ich, a odzyskiwanie nadziei płynie z odzyskiwanych więzi. Bo nadzieja, jak żeśmy sobie uświadamiali w innej refleksji, płynie z więzi, z przyjaźni, zwłaszcza z Bogiem, potem z przyjaźni z Bożymi ludźmi, nieraz od tego drugiego zaczynamy, jak na przykład ci, co wychodzą z uzależnienia, kiedy uznają swoją bezsilność w pierwszym kroku z tych dwunastu kroków A A, to uznają, że są, że stracili nadzieję. Są bezsilni, straciliśmy zdolność kierowania życiem. No, no to jest rozpacz. To jest rozpaczliwa sytuacja, beznadziejna. Ale w drugim kroku mówią, ale nie jesteśmy sami na tej ziemi, jest siła wyższa, są ludzie kompetentni, wrażliwi, kochający. Z ich pomocą mogę zacząć wychodzić na prostą, a w trzecim kroku od, oddaję pod opiekę Boga moje życie, a więc zaczynam odzyskiwać nadzieję przez odzyskiwanie czy budowanie po raz pierwszy w życiu dobrych, normalnych, opartych na miłości więzi z Bogiem, z Bożymi ludźmi i z samym sobą. Nie da się odzyskać nadziei tak w teorii, tak tylko przez rozumowanie, tylko przez jakiś wysiłek woli, że ja chcę być człowiekiem nadziei. Nadzieja płynie z więzi, z doświadczenia miłości.